My tea's gone cold, I'm wondering why I got out of bed at all. The morning rain clouds up my window.
Witam bardzo serdecznie uczniów klasy ósmej ze Szkoły Podstawowej w Miszkowicach na kolejnej lekcji religii. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat 39 tematu, który znajduje się u Was w podręczniku, który brzmi Rozłam w Kościele, schizma wschodnia. Więc życzę zatem miłego oglądania. Od samego początku w chrześcijaństwie dostrzegamy pewne nieporozumienia pomiędzy ich członkami, czyli pomiędzy chrześcijanami. Już widzimy w czasach apostolskich, kiedy zaczął się tworzyć Kościół, kiedy tworzył się Kościół pierwotny, już były pewne podziały w Kościele. Czyli już apostołowie w pewnych kwestiach, nawet związanych z dogmatyką, z wierzeniem w Pana Boga, nie potrafili się porozumieć, ponieważ każdy miał troszkę inne spojrzenie na religię chrześcijańską. Dzisiaj natomiast porozmawiamy sobie na temat sytuacji w chrześcijaństwie, która nastąpiła w XI wieku. Spotykamy się w tym momencie, w tym okresie z tak zwaną schizmą wschodnią. Kościół wschodni, czyli tak zwani chrześcijanie greccy, czyli te kościoły, które znajdują się na wschodzie Europy, czyli dlatego nazywamy to schizmą wschodnią. W tym momencie Grecy zrywają taką wspólnotę ze stolicą apostolską, czyli zrywają wspólnotę z papieżem i nie są mu podporządkowani. Zaczynają być podporządkowani tak zwanemu cesarzowi bizantyjskiemu. Proces ten polegał na rozbieżności kulturowej, na rozbieżności politycznej, jak również językowej. Jaki należy język użyć na przykład w liturgii. Co jest takie najbardziej niepokojące, że ten rozłam w Kościele nie polegał w głównej mierze na sprawach, które były związane z religią chrześcijańską, z dogmatami, tylko głównie ten spór toczył się odnośnie takich spraw politycznych. Czyli te sprawy, możemy powiedzieć, związane z religią, z chrześcijaństwem, zostały zepchnięte na drugi plan. I te kwestie związane z polityką, z kulturą czy z językiem stały się podziałem, czy początkiem podziału W Kościele chrześcijańskim. Odnośnie również była kwestia sprawowania uroczystości, sprawowania kultu religijnego. Wiemy, że w tym momencie Kościół katolicki od Kościoła nawet greckiego czy od Kościoła prawosławnego różni się tym, że jest używany w tych kościołach inny kalendarz, czyli terminy uroczystości w danych kościołach, w Kościele katolickim, w Kościele prawosławnym jest odrębny, jest osobny. I do takiego ostatecznego zerwania z Kościołem katolickim, te kościoły greckie z tym Kościołem katolickim zerwały w roku 1054 w momencie tak zwanej właśnie schizmy wschodniej. Było narzucone członkom Kościoła katolickiemu głoszenie herezji. Czyli Kościół prawosławny zarzucił nam, katolikom, to, że głosimy herezję. Herezja to jest po prostu, są to takie kwestie, które są niezgodne z przyjmowanymi dogmatami i z tym wszystkim, co jest głoszone w Piśmie Świętym. I kościoły wschodnie zarzuciły nam, katolikom, to, że my głosimy herezję, czyli głosimy nieprawdę związane z wyznawaniem wiary chrześcijańskiej. I w tym momencie mamy już do czynienia z wyodrębnieniem się Kościoła prawosławnego. Wiemy, że ci wszyscy ludzie, wyznawcy Chrystusa, ich nazywamy chrześcijaninami. Czyli ci wszyscy, którzy wierzą w Pana Jezusa, wierzą w Trójcę Świętą, w to, że Pan Jezus umarł, zmartwychwstał, że jest Mesjaszem, my wszyscy tworzymy Kościół chrześcijański. Natomiast pod względem właśnie kulturowym w roku XI wyodrębnił się Kościół prawosławny, czyli Kościół grecki. I porozmawiamy sobie w tym momencie na temat różnic, które występują w Kościele prawosławnym i które występują w Kościele katolickim, czyli te różnice pomiędzy tymi dwoma kościołami. To jest takiego najistotniejszego to to, że Kościół prawosławny nie uznaje zwierzchnictwa papieża, czyli nie są podporządkowani papieżowi. Najczęściej tak się dzieje, że każde odrębne państwo w Kościele prawosławnym jest podporządkowane swojemu przywódcy, czyli oni nie mają takiego jednego wspólnego taką głowę Kościoła, może nie głowę, bo głową Kościoła jest Chrystus, a takiego przewodniczącego, jak jest u nas w Kościele katolickim, czyli papieża, tylko są podporządkowani na przykład cesarzowi. Czyli zerwanie Kościół prawosławny zerwał wspólnotę z Kościołem katolickim, nie uznają prymatu papieża i dogmatu o nieomylności papieża. My jako katolicy uważamy, że papież, kiedy występuje, kiedy mówi na temat spraw wiary, wtedy jest nieomylny w tych kwestiach. Czyli nie można mu zarzucić to, że głosi herezję. Natomiast tutaj Kościół prawosławny zarzucił papieżowi i mówi, że nie.
Papież jest również w kwestiach dogmatu omylny i to nas różni z Kościołem prawosławnym. Kolejna kwestia, która nas różni, tak zwana, odnosi się ona do prawdy wiary. Kościół prawosławny mówi nam tylko, że Duch Święty pochodzi od Ojca. My wyznajemy w wyznaniu wiary, głosimy, że Duch Święty pochodzi od Ojca i pochodzi od Syna. Syn, czyli Pan Jezus, był obecny również podczas stwarzania świata. My tak uważamy w naszym Kościele katolickim. Nie uznają oni również nauki o czyśćcu. Argumentują to tym, że w Piśmie Świętym nie ma nic na temat czyśćca, czyli na temat takiego przygotowania się po śmierci do wejścia do nieba. Chociaż modlą się za zmarłych, gdzie my w tym momencie takie podejście widzimy troszkę bezcelowe i bezsensowne. Po co mamy się modlić za zmarłych, jeżeli nie ma ich w czyśćcu? Jeżeli są w piekle, to są wiecznie potępieni, jeżeli są w niebie, są zbawieni. Oni nie uznają nauki o czyśćcu, chociaż modlą się za tych ludzi, za te dusze, które już zmarły. Co jest jeszcze istotne? Oni nie uznają tak zwanego dogmatu o niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny. Warto wspomnieć, czym jest dogmat. Dogmat jest to pewna nauka, pewna wiara, która nie jest oparta na Piśmie Świętym. Na przykład my jako katolicy uznajemy, że Matka Boża po śmierci została wzięta do nieba. Skąd my czerpiemy te informacje? W Piśmie Świętym nie znajdziemy żadnej adnotacji o tym, że Matka Boża została wzięta po śmierci do nieba. Dlatego w kościołach powstają dogmaty. Coś, co nie było wspomniane w Piśmie Świętym, my jako katolicy uznajemy w dogmatach. Bardzo dużo dogmatów jest odnośnie Najświętszej Maryi Panny, że na przykład została niepokalanie poczęta, że została wzięta do nieba. Maryja poprzez swoje ziemskie życie, poprzez to, że była matką Pana Jezusa, zasłużyła sobie na to, aby po śmierci została wzięta do nieba. Nie mamy tego zapisanego w Piśmie Świętym, ale uznajemy to w tak zwanym dogmacie, który my jako katolicy powinniśmy przyjmować. Kościół prawosławny odrzuca najczęściej takie właśnie dogmaty o Najświętszej Maryi Pannie. Tutaj macie wskazane, że on odrzuca dogmat o niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny. Następnie, tak już Wam wspomniałem wcześniej, kalendarz nas oczywiście różni od Kościoła prawosławnego. Na przykład świętowanie Bożego Narodzenia. My Polacy świętujemy 25 grudnia, Kościoły wschodnie, czyli prawosławne, Boże Narodzenie świętują dopiero 6 stycznia. Ale co jest jeszcze ważne? Ważna jest tak zwana idea ekumeniczna. Na czym ona polega? Ta idea ekumeniczna polega na dążeniu wszystkich kościołów chrześcijańskich do jedności.
Czyli my, jako katolicy, jako kościoły prawosławne również, modlimy się o to, aby Kościół w końcu się mógł ze sobą zjednoczyć. I to właśnie w tym momencie uznajemy tak zwaną ideę ekumeniczną. Idea ekumeniczna polega na wspólnej modlitwie kościołów chrześcijańskich, aby dążyć do jedności. I jest uznawany taki tak zwany tydzień modlitw o jedność chrześcijan. On się rozpoczyna w trzecią niedzielę stycznia. Czyli jest to w pewien sposób dążenie Kościoła do tego, abyśmy się wzajemnie zjednoczyli. Pan Jezus również podczas ostatniej wieczerzy modlił się o to, aby została zachowana jedność wśród uczniów i wśród tych, którzy wyznają Jezusa Chrystusa. Natomiast 21 wieków niestety doprowadziło do tego, że jest ogrom rozłamu w Kościele chrześcijańskim. Taką jeszcze jedną ideą ekumeniczną jest na przykład wspólne modlitewne spotkania przywódców kościołów chrześcijańskich, czyli na przykład papież spotyka się z patriarchą danego kościoła. Jest to również idea ekumeniczna, czyli dążenie do wspólnoty. Organizowanie wspólnych wydarzeń kulturowych. Na przykład mamy jakieś wydarzenie religijne i my wszyscy jako Kościół chrześcijański spotykamy się i uczestniczymy. Co jest jeszcze istotne? Czasami również spotykają się, powiedzmy, wyznawcy czy przedstawiciele kościołów na wspólnych mszach świętych. Również bardzo ważna taka idea ekumeniczna to jest wzajemne poszanowanie kultury i korzystanie z dzieł. Obrazy na przykład, różne pieśni. Co jest jeszcze istotne? My jako katolicy korzystamy na przykład sobie z dorobku kulturowego kościołów wschodnich. Kościół wschodni jest bardzo nastawiony na tak zwany kult ze względu do ikon. Wiemy, że kościoły wschodnie nawet możemy spotkać na wschodzie Polski, w kościołach grekokatolickich, że tam jest duży hołd oddawany, czy cześć oddawana jest ikonom, które są najczęściej poświęcone Najświętszej Maryi Pannie. Kościół katolicki bardzo mocno zakorzenił sobie ten kult do Najświętszej Maryi Panny i on również, my jako Kościół katolicki mamy tą cechę charakterystyczną z Kościołem Wschodnim, że również mamy to uszanowanie do tych samych obrazów, do tych samych ikon. U Was w podręczniku na stronie 129 macie wskazaną jedną ikonę Najświętszej Maryi Panny Nieustającej Pomocy, gdzie Matka Boża ma taką wyciągniętą rękę i wskazuje na Syna, że jej Syn jest drogą i prawdą i życiem.
I tak jak mówię, ikony są cechą charakterystyczną dla kościołów wschodnich, ale również ta ikona znajduje się w każdym praktycznie kościele, w każdym naszym domu, jako naszych wyznawców katolicyzmu. Co jest jeszcze istotne, to jest to, na czym polega tak naprawdę ekumenizm. Ekumenizm polega tylko i wyłącznie na modlitwie pomiędzy członkami kościołów chrześcijańskich, czyli religii chrześcijańskiej. Ekumenizm nie polega na modlitwie czy na wspólnej modlitwie nas z narodem żydowskim, ponieważ to jest odrębna religia. Ekumenizm polega tylko i wyłącznie na modlitwie członków Kościoła chrześcijańskiego. Ale oczywiście my jako chrześcijanie przyjmujemy również jedną jakąś taką najważniejszą prawdę. Co jest wspólnego? Otóż to, że wyznajemy Biblię, uznajemy Biblię. My na przykład z Kościołem prawosławnym. Również łączy nas to, że my, jak również Kościół prawosławny, wyznajemy czy uznajemy 7 sakramentów świętych, oddajemy cześć ikonom, relikwiom świętym. Duże jest również oddawana cześć, jak już wspomniałem, Najświętszej Maryi Panny. I tak jak wspomniałem, Kościół prawosławny nie ma jednej osoby, która stałaby na czele wszystkich wyznawców. W każdym narodzie jest odrębna władza. Myślę, że sobie ten temat przerobiliśmy w takim skrócie. Powiedzieliśmy sobie, czym była schizma wschodnia, czyli podziałem w Kościele, który nastąpił, możemy powiedzieć, w tej Europie Środkowej i w Europie Wschodniej, wyodrębnienie się kościołów. Wiemy, co było tutaj takim powodem, czyli nie było tło religijne, czyli tylko i wyłącznie jakieś takie kulturowe, polityczne, tak? Natomiast wiemy jeszcze na temat tej idei ekumenicznej, czyli na temat tego, że cały czas dążymy do tego, aby jak najmniej było tych podziałów w całym Kościele chrześcijańskim. Opracowaliśmy sobie ten temat. Chciałbym, abyście sobie w domu samodzielnie opracowali temat 40. To jest temat poświęcony reformie gregoriańskiej. Jest to bardzo łatwy temat, którego nie muszę w pewien sposób tutaj Wam tłumaczyć. Możecie to opracować samodzielnie w domu i oczywiście otrzymacie z tego ocenę, jeżeli mi tą pracę podeślecie do przyszłego piątku. Prosiłbym Was, aby w tej notatce znalazło się, czym była reforma gregoriańska, kto jakby tą reformę, kto był odpowiedzialny za tą reformę gregoriańską, czyli kto tą reformę gregoriańską wprowadził, jakie były cele i co się przyczyniło, czyli jakby reforma, do czego przyczyniła się ta reforma gregoriańska. Ten temat macie bardzo fajnie opracowany w podręczniku, także chciałbym, abyście to napisali, opracowali. Jeżeli ktoś nie ma podręczniku, może skorzystać z internetu, ale chciałbym w głównej mierze, żeby Wasza praca polegała na pracą z podręczniku. Czyli kto wprowadził reformę gregoriańską, jaki papież, czym była reforma gregoriańska i do czego się ta reforma gregoriańska przyczyniła. I proszę Was, abyście do przyszłego piątku podesłali mi tą pracę.
Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia. Na samym końcu chciałem podziękować mojemu wiernemu przyjacielowi Jakubowi za stworzenie miniaturki do tej lekcji, jak również do stworzenia grafiki na mój kanał na YouTubie. Bardzo dziękuję, Jakubie, za świetną robotę.
Don't know when it started, and I don't know when it ends. I feel so much pressure that I'm gonna get the bends. And I'm rolling and controlling in your vicinity. That's why everybody calls me Mr. Infinity.